Łącząc te wszystkie elementy, które widzimy, oklaskiwanie się wzajemne, kibicowanie sobie, te deklaracje o walce, o demokracji, o demokracji i praworządność, jednocześnie oklaskiwanie żywiołowe wypowiedzi lidera politycznego, no jasno świadczą, że to jest jedna ekipa po prostu, jedna ekipa, która ma poczucie, że państwo należało do nich. Jesteśmy oskarżani o to jako Polska, że prześladuje się w Polsce sędziów i tacy sędziowie taką działalność prowadzą i jak widzimy, no, pan Żurek ma kilkanaście postępowań dyscyplinarnych i śmieje się z tego. Natomiast to się stałoby w Niemczech. W Niemczech po prostu Bundestag złożyłby wniosek do Trybunału Konstytucyjnego o usunięcie takiego sędziego z urzędu, bo w Niemczech od tego typu spraw nie są żadne sądy dyscyplinarne, żadne postępowania dyscyplinarne, które są prowadzone wewnątrz środowiska sędziowskiego, tylko po prostu parlament skierowałby wniosek, żeby takiego sędziego usunąć, a Trybunał Konstytucyjny zdecydowałby, że czy taki sędzia narusza konstytucję. I tutaj oczywiście do oceny widzów pozostawiam, czy ta aktywność sędziów przedstawiona w tych materiałach, te takie czołobitne em, przywitanie pana Żurka wobec pana Donalda Tuska, oklaskiwanie go, oklaskiwanie tych aktywistów opozycji i to wystąpienie takie buńczuczne, że on ma gdzieś porządek prawny, postępowania dyscyplinarne, on będzie walczył o demokrację. No może zdjąć togę, zrzec się urzędu i oczywiście wystartować z list Platformy Obywatelskiej.
Zjednoczona.